Rodzina. Rodzina jest pierwszą i podstawową szkołą miłości społecznej. Trzeba uczynić wszystko, ażeby ta szkoła mogła pozostawać sobą. Równocześnie zaś rodzina musi być na tyle silna Bogiem, czyli miłością wzajemną wszystkich, którzy ją tworzą, że potrafi pozostać ostoją dla człowieka pośród wszystkich niszczycielskich prądów i bolesnych Czcij ojca i matkę, powiada czwarte przykazanie Boże. Ale żeby dzieci mogły czcić swoich rodziców, muszą być uważane i przyjmowane jako dar Boga. Tak, każde dziecko jest darem Boga. Dar to trudny niekiedy do przyjęcia, ale zawsze dar bezcenny. Trzeba najpierw zmienić stosunek do dziecka poczętego. Nawet jeśli pojawiło się ono nieoczekiwanie. Mówi się tak, nieoczekiwanie. Nigdy nie jest ono intruzem ani agresorem. Jest ludzką osobą, a zatem ma prawo do tego, aby rodzice nie skąpili mu darów samych siebie, choćby wymagało to od nich szczególnego poświęcenia.
Świat zmieniłby się w koszmar, gdyby małżonkowie znajdujący się w trudnościach materialnych widzieli w swoim poczętym dziecku tylko ciężar, zagrożenie dla swojej stabilizacji. Gdyby z kolei małżonkowie dobrze sytuowani widzieli w dziecku niepotrzebny, a kosztowny dodatek życiowy. Znaczyłoby to bowiem, że miłość już się nie liczy w ludzkim życiu. Znaczyłoby to, że zupełnie zapomniana została wielka godność człowieka, jego prawdziwe powołanie, jego ostateczne przeznaczenie. Podstawą prawdziwej miłości do dziecka jest autentyczna miłość między małżonkami, zaś podstawą miłości zarówno małżeńskiej, jak rodzicielskiej jest oparcie w Bogu. Właśnie to Boże Ojcostwo. Boże Ojcostwo. Kiedy małżonkowie starają się o to, żeby samych siebie składać sobie wzajemnie w darze, kształtują w sobie w ten sposób prawidłowe postawy rodzicielskie. Przecież w wychowaniu dziecka chodzi nie tylko o to, żeby się dla niego poświęcać. Chodzi o to, żeby się poświęcać w sposób mądry, tak aby, aby je wychować, aby wychować je do prawdziwej miłości. Do prawdziwej miłości wychowuje się także wymagając, ale tylko miłując można wymagać. Można wymagać, wymagając od siebie. Dlatego też ze względu na dobro przyszłego pokolenia ważne jest, aby małżonkowie utrwalali, uszlachetniali, pogłębiali swoją wzajemną miłość. Wtedy również ich dzieci będą w stanie kiedyś założyć prawdziwe chrześcijańskie rodziny i będą umiały kochać swoich rodziców.
Za chwilę modlitwą Anioł Pański, która nas niejako przeniesie na plac Świętego Piotra w Rzymie do papieża Franciszka, ale także do, do papieża Benedykta i także do pamięcią do Jana Pawła drugiego, którego dwunastą rocznicę odejścia z tego świata do nieba dzisiaj, właśnie dzisiaj wspominamy. Wszyscy oni, wszyscy papieże razem z Pawłem szóstym wiedzieli, jak bardzo ważną sprawą jest rodzina, jak bardzo ważną sprawą są dzieci w rodzinie i jak bardzo ważną sprawą jest świętość życia. Święty Jan Paweł drugi był pod tym względem wyjątkowym papieżem. Dlatego słuchaliśmy po drodze jego nauczania we fragmentach i pragniemy tym dzisiejszym marszem na rzecz świętości rodziny, świętości życia być wiernym Kościołowi, być wiernymi wszystkim jego pasterzom, aby właśnie rodzina i dziecko w rodzinie było największym darem, szczęściem, radością, a także dla ojczyzny naszej, dla Europy i świata było przyszłością, bo przyszłość świata, Kościoła idzie przez rodziny, idzie przez dzieci, idzie przez liczne rodziny i o to także chcieliśmy się modlić. Bardzo Wam wszystkim dziękuję. Rzeczywiście, kiedy patrzę w lewo i w prawo, jest, nam, jest nas w tym roku bardzo dużo. Dziękujemy za to, dziękujemy za pogodę, którą Pan nam dał w dzisiejszym dniu, za radość, za modlitwę, za dziękczynienie, a teraz w łączności z papieżem, Kościołem, Piotrem naszych czasów. Odmówmy modlitwę Anioł Pański, po której będzie błogosławieństwo. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Oto ja, służebnica Pańska. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
A Słowo ciałem się stało. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko,
Abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Łaskę Twoją prosimy Cię, Panie, racz wlać w serca nasze, abyśmy poznawszy ze zwiastowaniem anielskim wcielenie Chrystusa, Twojego Syna, przez Jego mękę i krzyż zostali doprowadzeni do chwały zmartwychwstania przez Chrystusa Pana naszego. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Poproszę teraz przedstawiciela
Pan z wami.
oficjalne
Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Moi drodzy, przyjdźcie za niecałe dwa tygodnie na drogę krzyżową, która także idzie krakowskim przedmieściem, na plac Piłsudskiego i do kościoła Świętej Anny. Przyjdźcie na uroczystości Wielkiego Tygodnia do swoich parafii. Wszędzie módlmy się za ojczyznę, módlmy się za rodziny, módlmy się za papieża, módlmy się za Kościół powszechny, warszawski, warszawsko-praski, wszystkim kapłanom, organizatorom, a przede wszystkim Wam, uczestnikom, rodzinom z małymi dziećmi, z większymi dziećmi, serdecznie, serdecznie dziękuję.